To jest ulotka, w której są zawarte informacje odnośnie diety barf dla kotów i psów. Albo odwrotnie, dla psów i kotów. W każdym bądź razie dowiadywałam się z YouTube'a oczywiście, między innymi, że ta dieta jest optymalną dietą dla naszych zwierząt. Aczkolwiek część z nas nie stosuje tego, a szkoda, bo jest z opisu przynajmniej bardzo dobrą dietą. Jest to naturalne, bo to jest naturalne mięso po prostu dla zwierząt i naturalne kości.
No proszę, optymalne, naturalne żywienie Twojego psa i kota. Ponoć bardzo dobra. Nie wiem, ja nie stosowałam tej diety jeszcze dla mojego kota, ale mówiąc, że nie stosowałam, niejednokrotnie mój kot dostawał już jajko surowe i czasem kot dostaje surowe wołowe mięso. Także jeżeli ja bym powiedziała, że zupełnie mój kot nigdy nie dostawał surowego mięsa ani surowego jajka, to bym skłamała. Nie ma takich rzeczy, że zdarzają się momenty rzadkie, ale są. Także na tym polega właśnie dieta barf. Czyli kroimy po prostu w kawałki mięso, tak jak zresztą jest to proste do wykonania. Kroimy w kawałki i taką ilość, jaką powinniśmy dać kotu czy psu, po prostu pozwalamy sobie dać naszemu ukochanemu czworonożnemu pupilowi. Oczywiście nie za często może, ale musimy po prostu jakby próbować, czy aby na pewno naszemu zwierzakowi to odpowiada. Może być się zdarzyć, że nie każdemu zwierzakowi to odpowiada taka dieta, więc musimy zwrócić uwagę, czy nie ma przeciwwskazań też. Czy na przykład nie ma jakichś tam odwrotnych skutków typu wymioty, typu jakieś tam inne rzeczy, które są niepożądane u zwierzaka. Mały kawałek, dwa małe kawałki mięsa surowego możemy podać, wołowego oczywiście, nie kurzego, nie drobiowego, ale wołowe na surowo, bądź dajemy po prostu wołowe mięso na surowo z jajkiem. Rozdrobnione, zmielone nawet, rozmieszane i jeżeli sprawdzimy, że nasz zwierzak toleruje, nie ma nietolerancji, no to możemy od czasu do czasu, tam może być, że raz w tygodniu możemy pozwolić sobie na podanie czegoś takiego, jest to nawet wskazane. Tak naprawdę zwierzęta te, koty, wszelkie kotowate, I dzikie psy, jak psy dingo, zjadają na surowo mięso przecież, bo popatrzmy w przyrodniczych filmach niejednokrotnie widzimy, że pies dingo albo inny kotowaty, albo na przykład jakaś puma, czy lampart, czy nawet z kotowatych, z dużych kotów, powiedzmy lew, czy coś takiego. Przecież widzimy doskonale, że te jedzą surowe mięso, jak złowią jakąś sarnę, czy jakiegoś innego dzikiego zwierza, no to po prostu je zjadają na surowo. Z futrem i z tymi wszystkimi tam rzeczami. Może oprócz wnętrzności, no to może nie wiem, czy zjadają te wnętrzności, ale raczej mięso jest zjadane. Są zostawione z reguły tylko kości, których kot nie gryzie. Ale ogryza mięso do gołej kości. Także z kości ogryza, jeżeli jest gnat taki od sarny na przykład, jak to widzimy, dziczyznę, to proszę bardzo. Na tej podstawie właśnie polega ta dieta barf, która jest opisana właśnie w ulotce, którą przypadkowo gdzieś dostałam na wystawach, którą tutaj pokazuję. Chodzę czasem na wystawy psów, innych zwierząt, więc przypadkowo sobie pozwoliłam tą ulotkę nagrać, zrobić jej zdjęcia, a żeby pokazać, to jest właściwie takie ciekawostka, ale jest to warte też zobaczenia. I jak zwykle do kolejnego wideo.